Hej kochani, witajcie na kanale szusz w moim kolejnym filmie. Po pierwsze, nagrywam e, nowym aparatem, więc mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Po drugie, to jest taki trochę nietypowy film. Mam kilka nowych rzeczy, o których chciałabym Wam opowiedzieć. Kilka rzeczy, które już Wam pokazywałam kiedyś w haulach i pytaliście o nie. Także to będzie taki, e, taka mini recenzja kilku różnych kosmetyków. I zacznę może tak od um, tego jajeczka z, z drogerii D M. To jest, to ma być taki zamiennik dla Beauty Blendera. On kosztował trochę ponad dwa euro, chyba dwa czterdzieści, coś takiego. Um, I tak, <laughs> pisałyście mi pod filmem, że ktoś mi napisał, że pochłania strasznie dużo podkładu. Um, um, I tak, ja miałam kiedyś oryginalny Beauty Blender, dostałam go do przetestowania i przyznam szczerze, że długo mi służył, dobrze mi służył i byłam z niego zadowolona, ale ze względu na cenę nigdy go później nie kupiłam ponownie, ponieważ jeżeli zainwestujemy w dobry pędzel, to możemy go myć i jeżeli będziemy o niego dbać i będzie dobrej jakości, to będzie nam służył latami. Taka gąbka, wiadomo, że już nie pamiętam, Beauty Blender chyba jest na trzy miesiące według producenta jakby przeznaczony do użytku, a po tym okresie powinniśmy go wymienić na nowy. No przy jego cenie to mm, troszkę byłby spory wydatek jak na gąbkę, żeby ją wymieniać co trzy miesiące. I z ciekawości chciałam przetestować tą gąbeczkę. I po pierwsze, um, ci, którzy, nie wiem, <laughs> powiem, że są takie osoby, dla których jakiś tam brudny pędzel od podkładu albo brudna gąbka to jest w ogóle koniec świata. No w każdym razie ja go używałam dzisiaj do nałożenia podkładu i umyłam go, um, umyłam to jajeczko. Jak widzicie, plama została i bardzo ciężko je doczyścić, mimo że używałam go dopiero dwa razy. To ten podkład bardzo mocno się wżarł. Używałam tego podkładu nowego z Stay Matte Rimmel. Nie wiem, czy to jest wina podkładu, czy to jajko tak ciężko doczyścić. W każdym razie Beauty Blender e, nawet do końca swoich dni, mimo że już był trochę zafarbowany, to jednak w miarę dobrze się doczyszczał. Poza tym zobaczcie, to jest oryginalne <laughs> opakowanie i ono się już <laughs> nawet tutaj nie mieści, tak bardzo e, zwiększyło swoją objętość. Um, jest e, bardzo twarde. Mm. Niby daje podobny efekt jak Beauty Blender, jednak to nie jest to samo. Jest bardzo twarde, e, ta gąbka z pozoru wydaje się podobna, jednak aplikacja, nie mówię, że jest zła, ale nie daje tego efektu takiego airbrush. Naprawdę Beauty Blenderem, jeżeli bawiłyśmy się w to stemplowanie twarzy tym jajeczkiem, to nawet taki gęsty podkład jak Revlon Color Stay można było fajnie rozprowadzić. Przy tym trzeba się naprawdę namachać i mega nastemplować i jednak gdzieś tam widać te zacieki, ale do używania w taki sposób, że na przykład ja nakładam pędzlem mm, podkład i później biorę to jajko i w miejscach, gdzie wiadomo tutaj przy nosie czy pod oczami może nam się zbierać podkład, to użyć go y, też na przykład zwilżonego jako mm, takie jajo, które nam ładnie zblenduje, stopi ze skórą, to za tą cenę uważam jest ok, ale mm, jednak no, nie, nie, nie okazało się jakością porównywalne do Beauty Blendera, do tego mm, tutaj pewnie tego nie zobaczycie, ale już przy pierwszym myciu porobiły mi się dziury i zaczęła mi się kruszyć ta gąbka, także wieszczę jej szybki kres. <laughs> To tyle na, na temat Beauty Blendera. I tak, moje odkrycie. Ostatnio byłam na zakupach w Rossmannie i słuchajcie, kupiłam trzy rzeczy i mój chłopak był zdziwiony, że przy kasie zapłaciłam sto złotych i on mówi, ale ty kupiłaś trzy kredki. <laughs> Tak to jest właśnie. I moje nowe odkrycie, coś co mam na ustach, to jest kredka Max Factor Color Lip Elixir Lip Liner w kolorze zero dwa Pink Petal. I dlaczego Wam o niej mówię? To jest idealna konturówka nude, ale ona nie jest różowa, bo mi jest bardzo dobrze w takich różowych kolorach. Ale już na przykład we wszystkich kolorach nude, przez to, że mam cienie pod oczami, dosyć jasną skórę i jestem blondynką, wyglądam dosyć trupio i tak jakbym miała po prostu sine usta i byłabym chora. I to jest pierwsza konturówka, która rzeczywiście ma kolor nude, nie jest różowa i wygląda <laughs> ładnie na moich ustach i fajnie wygląda ze wszystkimi pomadkami. Do tego um, jest taka, powiedziałabym, mocno kryjąca, ale nie jest taka super matowa, tylko jest, ma takie delikatnie błyszczykowate wykończenie. Coś jak pomadki Celi, że jednak pomadka, a zostawia taką śliską powierzchnię jak błyszczyk. I ona robi um, coś podobnego i wygląda naprawdę super, także e, jeżeli macie ochotę e, na usta nude, a tak jak ja miałyście problem, żeby dobrać właściwy kolor, żeby nie wyglądać na chore, zmęczone e, lub martwe, <laughs> to możecie zwrócić uwagę na tą konturówkę. Ona kosztowała coś około trzydzieści złotych, nie była najtańsza, ale ze wszystkich kolorów, które widziałam w Rossmannie, ta jedna się nadawała dla mnie. Kolejna rzecz to jest eyeliner z Rimmela, który kupiłam ponownie. Ten poprzedni dostałam do przetestowania jakoś latem. Służył mi do tej pory, także uważam, że wcale jakoś nie, nie, nie wysechł szybko, ani nic się z nim nie stało. On ma taką bardzo cienką, precyzyjną końcówkę.
Idealnie rysuje kreski i jest jednym z moich dwóch ulubieńców do kresek w tym momencie. Albo używam na szybko e, kredki z Avonu, jeżeli chcę taki mocny, czarny, gruby look i wtedy tylko tym domalowuję jaskółkę i poprawiam tutaj, wypełniam przestrzeń między kreską a rzęsami. Albo jeżeli chcę taką cienką, wyrysowaną, precyzyjną linię, nad którą spędzę trochę czasu, ale też naprawdę bardzo łatwo się nim maluje. Jeżeli jesteście początkujące i chcecie się nauczyć, to, to spróbujcie. Ja kiedyś bardzo nie lubiłam takich eyelinerów i większość takich pisaków mi nie odpowiadała. Ten w jakiś magiczny sposób, ta końcówka jest na tyle fajna, że łatwo się nią maluje, jest w miarę trwały, nie rozmazuje się, ciężko sobie zrobić krzywdę. Teraz jest w promocji w Rossmannie za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, także jak na eyeliner to naprawdę e, bardzo dobra cena. Aha, tylko uważajcie, bo one są w dwóch wersjach. Jeden jest cienki, drugi jest z taką grubą końcówką. Ja mówię o tym, yy, o tym cieniutkim, także zwróćcie na to uwagę. I kupiłam jeszcze jedną rzecz, to jest Revlon Photoready i to jest eye primer i taki rozświetlacz w jednym. I myślałam, że to będzie coś w rodzaju korektora, co będę mogła używać pod oczami, co będzie rozjaśniało moje spojrzenie. I tak, jest średnio dosyć kryjący. Ma fajny kolor, bo taki różowy, co fajnie redukuje cienie pod oczami. Niestety on mi się wałkuje absolutnie z każdym kremem i z każdym podkładem. Muszę się mega, mega napracować, żeby go jakoś wklepać, żeby wyglądał e, ok. I później już ten efekt, teraz mam go na sobie i wygląda ok. Niestety no nie jest to najlepsza konsystencja i nie wiem, czy ja coś robię źle, czy być może on, nie wiem, jakoś z moimi kosmetykami um, źle reaguje. Jeżeli miałyście ten, to, to cudo, ten, ten, nie wiem, korektoro, rozświetlacz, to dajcie znać, um, jak wam się sprawdza, czy to może ja coś źle robię, nie wiem. I on był też dosyć drogi, bo kosztował pięćdziesiąt złotych, także jak na mm, drogeryjny kosmetyk. I ostatnia rzecz to jest ten przyspieszacz wysychania z Rossmanna, z Rossmanna, z Avonu, który Wam pokazywałam w haulu i dużo dziewczyn mi pisało, że u nich ten produkt się nie sprawdził, że paznokcie, że w ogóle nie daje rady, że jest tłusty, że zostawia plamy i tak dalej. Więc ja Wam powiem tak, rzeczywiście jest tłusty, ale to jest produkt, którego ja używam, jeżeli mam mokre paznokcie i chcę szybko wyjść z domu, to rzeczywiście spryskuję i one, y, nic mi się z nimi nie stanie, nie pogniatają się, nie zarysują i szybko ten lakier wysycha. Y, On zostawia takie bąbelki i jedna z widzek mi y, napisała w komentarzu bardzo dobrą poradę. Trzeba to po prostu zdmuchnąć. No ja, ja psikam te paznokcie, robię i te bąbelki się zdmuchują, bo inaczej zostaną Wam takie bąbelki powietrza na, na paznokciach. Wiadomo, nie, nie psikamy nad wyjściową sukienką, bo tak możemy sobie zrobić plamy, bo troszkę to ma konsystencję oliwki. I nie przedłuża trwałości lakieru, ale też nie jest, to nie jest jego zadanie, tak? Więc później na przykład jak wracam, to, to maluję sobie jakimś top coatem, utwardzaczem, który rzeczywiście przedłuży la, no, długość życia mojego lakieru i wtedy jest ok. Także jak dla mnie ten produkt działa, nie wiem, nie wiem, czy wy trafiłyście y, jakoś, nie wiem, źle, czy... No też tak jest, że wiadomo, każda z nas ma inną cerę, inną płytkę paznokcia, różne produkty ze sobą różnie reagują, także musicie o tym pamiętać, że różne kosmetyki u każdej z nas będą działały inaczej. Y, no ale nie wiem, u mnie, u mnie działa. Także to była taka moja krótka recenzja, haul, y, kilka kosmetyków, o których chciałam Wam opowiedzieć. Mam nadzieję, że coś Wam się z tego przydało, skorzystałyście e, i może przetestujecie którąś z tych rzeczy. Ja już uciekam, jeżeli Wam się podobało, dajcie kciuk w górę. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, trzymajcie się ciepło. Pa, pa!